Cześć, tu doktor Magdalena Wójcik z kanału Zdrowie Mężczyzn. Jestem specjalistką w dziedzinie urologii i medycyny męskiej z ponad piętnastoletnim doświadczeniem. Przez te wszystkie lata widziałam tysiące pacjentów, którzy cierpieli z powodu problemów, które można było łatwo uniknąć. Czy wiedziałeś, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn pije wodę w sposób, który dosłownie niszczy ich potencję? Tak, dobrze słyszałeś. Większość z Was popełnia fundamentalne błędy w nawodnieniu, które prowadzą wprost do problemów z erekcją, obniżonej libido i ogólnego pogorszenia zdrowia intymnego. Niewłaściwe nawodnienie prowadzi do dramatycznych konsekwencji. Mówię o zaburzeniach erekcji u mężczyzn już po trzydziestym roku życia, chronicznym zmęczeniu, problemach z koncentracją, a przede wszystkim znaczącym spadku jakości życia intymnego. Widziałam trzydziestopięcioletnich mężczyzn, którzy przyszli do mnie z problemami starców, tylko dlatego, że nikt nie nauczył ich, jak właściwie pić wodę. Objawy to nie tylko słaba erekcja, to również spadek libido, problemy z wytryskiem, chroniczne infekcje układu moczowego, kamienie nerkowe, problemy z prostatą, a nawet przedwczesne starzenie się całego organizmu. Wszystko przez błędy, które popełniacie codziennie. Dlaczego dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn nie wie, jak prawidłowo się nawadniać? Po pierwsze, w szkole nikt was tego nie uczył. Po drugie, media bombardują was sprzecznymi informacjami. Jedni mówią, pij osiem szklanek dziennie, inni pij, kiedy masz pragnienie. A prawda jest zupełnie inna i znacznie bardziej skomplikowana. Dodatkowo, mężczyźni często traktują nawodnienie jak coś oczywistego. Przecież piję, gdy mi się chce. Słyszę to codziennie. Ale wasz organizm nie działa jak samochód z lampką paliwa. Kiedy już odczuwacie pragnienie, jest już za późno. Szkody już powstały. W tym odcinku pokażę wam trzy najgroźniejsze błędy w nawodnieniu, które popełnia dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn oraz przedstawię kompletny, naukowy plan nawodnienia, który przywróci waszą potencję i energię w ciągu trzydziestu dni. To nie są teorie, to sprawdzone metody, które zastosowało już tysiące moich pacjentów z niesamowitymi rezultatami. Jeśli chcesz odzyskać swoją męską siłę, koniecznie zostań do końca tego materiału. Polub go i zasubskrybuj kanał. Te informacje mogą dosłownie uratować twoje życie intymne. Badania pokazują szokujące dane. osiemdziesiąt pięć procent mężczyzn po czterdziestym roku życia cierpi na różnego stopnia zaburzenia erekcji. Jednocześnie aż dziewięćdziesiąt dwa procent z nich jest chronicznie odwodnionych, nie zdając sobie z tego sprawy.
Amerykańskie badania z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku udowodniły, że mężczyźni, którzy prawidłowo się nawadniają, mają o trzydzieści do czterdziestu procent lepszą jakość erekcji niż ci, którzy piją wodę chaotycznie. Europejskie badania z udziałem pięćdziesięciu tysięcy mężczyzn wykazały, że właściwe nawodnienie zwiększa poziom testosteronu o średnio dwadzieścia trzy procent, poprawia jakość nasienia o czterdzieści pięć procent i wydłuża czas stosunku o sześćdziesiąt pięć procent. To nie są przypadkowe liczby, to twarda nauka. Erro jeden. Picie wody tylko wtedy, gdy odczuwa się pragnienie, to największy zabójca męskiej potencji. Tomasz, czterdzieści dwa lata, inżynier z Warszawy. Przyszedł do mnie z całkowitą impotencją. Badania wykazały, że jego organizm był tak odwodniony, że krew miała gęstość syropu. Przecież piję, gdy mi się chce, mówił. Problem w tym, że mechanizm pragnienia u dorosłych mężczyzn jest zaburzony. Kiedy odczuwacie pragnienie, wasz organizm już stracił dwa do trzech procent płynów ustrojowych. To oznacza, że przepływ krwi do członka spadł o dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. Erekcja to w dziewięćdziesięciu procentach kwestia hydrauliki, odpowiedniego ciśnienia i przepływu krwi. Bez właściwego nawodnienia wasza hydraulika po prostu nie funkcjonuje. Rozwiązanie. Pijcie wodę cyklicznie co czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut po sto pięćdziesiąt do dwieście mililitrów, niezależnie od odczuwania pragnienia. Ustawcie sobie alarm w telefonie. Pierwsze efekty zauważycie już po tygodniu. Erro dwa. Picie dużych ilości wody naraz. Paweł, trzydzieści osiem lat, myślał, że robi dobrze, wypijając rano litr wody. Efekt? Jego nerki zostały przeciążone, elektrolity zostały wypłukane, a poziom sodu spadł poniżej normy. Rezultat: osłabienie, zawroty głowy i problemy z erekcją. Wasze nerki potrafią przetworzyć maksymalnie dwieście do dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody na godzinę. Wszystko powyżej tego idzie na marnowanie. Dosłownie wypłukuje ważne minerały z organizmu. A przecież sód, potas i magnez to podstawa prawidłowej erekcji. Badania z Harvard Medical School pokazują, że mężczyźni pijący duże ilości wody naraz mają o czterdzieści pięć procent większe ryzyko zaburzeń erekcji niż ci, którzy nawadniają się systematycznie małymi porcjami. Rozwiązanie: nigdy nie pijcie więcej niż dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody naraz. Rozłóżcie dzienną dawkę na dziesięć do dwunastu mniejszych porcji. Dodajcie szczyptę soli himalajskiej do każdego drugiego kubka. To zapobiegnie wypłukiwaniu elektrolitów. Erro trzy. Ignorowanie jakości wody. Marek z Gdańska pił trzy litry wody dziennie, ale ciągle miał problemy. Okazało się, że jego woda z kranu zawierała chlor, fluor i metale ciężkie w ilościach, które blokowały produkcję testosteronu. To częsta pułapka. Chlor w wodzie niszczy florę bakteryjną jelit, która produkuje witaminy niezbędne do syntezy hormonów męskich. Fluor blokuje pracę tarczycy, która reguluje metabolizm i libido.
Metale ciężkie kumulują się w jądrach, dosłownie truąc komórki produkujące testosteron. Rozwiązanie. Używajcie filtrów węglowych lub odwróconej osmozy. Jeśli to niemożliwe, pijcie wodę butelkowaną o niskiej mineralizacji do pięciuset mililitrów L. Sprawdzajcie zawsze etykiety. Unikajcie wód z wysoką zawartością sodu i fluoru. Picie wody lodowatej schładza organizm i spowalnia metabolizm o piętnaście do dwudziestu procent. Zapominanie o elektrolitach prowadzi do kurczów mięśni i słabszej erekcji. Picie wody podczas posiłków rozcieńcza soki żołądkowe i utrudnia przyswajanie cynku. Ignorowanie kawy i alkoholu. Każda kawa to dodatkowe dwieście mililitrów wody, każdy alkohol to trzysta mililitrów. Nie picie wody przed seksem. osiemdziesiąt pięć procent problemów z erekcją można rozwiązać, wypijając dwa szklanki wody trzydzieści minut przed stosunkiem. Krok jeden. Oblicz swoją dzienną dawkę trzydzieści mililitrów wody na każdy kilogram masy ciała plus pięćset mililitrów na każdą godzinę intensywnego wysiłku fizycznego. Dla osiemdziesięciokilogramowego mężczyzny to dwa przecinek osiem litra plus dodatkowe ilości. Krok dwa. Rozłóż na cały dzień sześć chłonk, trzysta mililitrów ciepłej wody z cytryną siedem trzydzieści, dwieście mililitrów przed śniadaniem dziewięć, dwieście mililitrów dwa godziny po śniadaniu, jedenaście, dwieście mililitrów z elektrolitami trzynaście d, dwieście mililitrów przed obiadem piętnaście d, dwieście mililitrów siedemnaście d, dwieście mililitrów z magnezem dziewiętnaście d, dwieście mililitrów przed kolacją dwadzieścia jeden d, ostatnie dwieście mililitrów nie później. Krok trzy. Personalizuj. W upalne dni dodaj dwadzieścia procent. Po alkoholu następnego dnia pij o trzydzieści procent więcej. Po intensywnym treningu dodaj siedemset pięćdziesiąt metrów na każdą godzinę ćwiczeń. Krok cztery. Kontroluj efekty. Mocz powinien być jasno-żółty. Ciemny oznacza za mało wody, bezbarwny za dużo. Sprawdzajcie to codziennie. Po operacji prostaty. Pierwsze dwa tygodnie pijcie o dwadzieścia procent mniej, ale częściej. Unikajcie dużych ilości naraz. W klimacie gorącym dodajcie pięćset do siedmiuset pięćdziesięciu mililitrów, ale razem z elektrolitami. Każde dwieście mililitrów wody to szczyptka soli. Po intensywnym treningu. W ciągu pierwszej godziny wypijcie siedemset pięćdziesiąt mililitrów wody z magnezem i potasem, potem normalny plan. Przy problemach z nerkami skonsultujcie się ze specjalistą, ale zazwyczaj potrzeba mniejszych, ale częstszych porcji. Natychmiast idźcie do lekarza, jeśli, pomimo prawidłowego nawodnienia, wciąż macie problemy z erekcją. Mocz jest ciemnobrązowy lub zawiera krew, pojawiają się bóle w okolicy nerek, występują zawroty głowy i osłabienie mimo właściwego picia. Problemy z erekcją nasilają się pomimo przestrzegania wszystkich zasad. Mit jeden. Piwo nawadnia organizm. Prawda? Alkohol odwadnia. Na każde piwo musisz wypić dodatkowe trzysta mililitrów wody. Mit dwa. Rano wystarczy kawa. Prawda? Kofeina ma działanie moczopędne.
Każda kawa to minus dwieście mililitrów płynów. Mit trzy. Woda z Mills szkodzi. Prawda, częściowa prawda. Nie pijcie więcej niż sto mililitrów podczas jedzenia. Mit cztery. Im więcej wody, tym lepiej. Prawda, za dużo wody wypłukuje elektrolity i może być niebezpieczne. Mit pięć. Wszystkie płyny się liczą. Prawda, tylko woda, herbata bez cukru i rozcieńczone soki. Napoje słodzone odwadniają. Rano. Szklanka ciepłej wody z cytryną pobudza metabolizm. Przed każdym posiłkiem dwieście mililitrów wody na piętnaście minut przed jedzeniem. Po treningu siedemset pięćdziesiąt pięć mililitrów w pierwszej godzinie, potem normalnie wieczorem. Ostatnia porcja dwa godziny przed snem. Kontrola. Codziennie sprawdzajcie kolor moczu. Suplementacja. Raz w tygodniu elektrolity, codziennie magnez wieczorem, drogie partnerki, żony, dziewczyny. Wy też możecie pomóc. Przygotowujcie butelki z wodą, przypominajcie o piciu, sami dawajcie przykład. Zdrowie intymne waszych partnerów to również wasze zdrowie i szczęście. Motywujcie ich, bo często mężczyźni potrzebują zewnętrznego wsparcia, żeby zmienić nawyki. Pamiętajcie, mężczyzna, który prawidłowo się nawadnia, to mężczyzna pełen energii, potencji i chęci do życia. To inwestycja w wasz związek. Podsumujmy te trzy kluczowe błędy. Nie czekajcie na pragnienie, nie pijcie dużych ilości naraz i dbajcie o jakość wody. Prawidłowe nawodnienie to podstawa męskiej potencji i zdrowia. Pamiętajcie, wasz organizm składa się w sześćdziesięciu procentach z wody. Każda komórka, każdy organ, każdy proces, wszystko zależy od właściwego nawodnienia. Nie ignorujcie tego. Wasz przyszły ja będzie wam wdzięczny. Jeśli ten materiał otworzył wam oczy, koniecznie go polubcie, zasubskrybujcie kanał i podzielcie się ze znajomymi. W komentarzach napiszcie, który błąd popełnialiście najczęściej. Odpowiem na każde pytanie. Pamiętajcie, to tylko pierwszy krok. Zdrowie męskie to kompleksowa sprawa, a ja jestem tu, żeby was przez to przeprowadzić.